Chcę pankejki. A właśnie takie jak na rysunku. Spokojnie, zaraz się zrobi. Już się biorę do roboty. Wchodzę w to. Gdzie jest moja ulubiona chochla? Tak jest, nabiorę ciasta i wyleję na patelnię. No i pierwszy pancake gotowy. Czyż to nie wspaniałe, dziewczynki? Hej, rączko, przynieś mi tę buteleczkę. Świetnie. W sam raz. Dodam barwnika do ciasta i porządnie wymieszam. Świetny kolor. Teraz wylewam na patelnię i mój popisowy pancake gotowy. Proszę. No nie, czarny to przesada. Wezmę weselsze kolory. Okej, wypełniam zgodnie z konturem. Co? Skończyło się ciasto? O nie. Oblałam się ciastem. Ups, no zdarza się. Chyba już wszystko wyczyściłam. Zostało mi trochę na ręce, ale nie szkodzi. Pyszności. W porządku, będę dalej malować mojego pancake'a. Już jest gotowy. Co wy na to?
I've got it.
Oj, prawie przegapiłam swoje. Dobrze, teraz dodam troszkę syropu klonowego. Proszę bardzo, Poli lubi słodkie. Mój ostatni pancake jest gotowy. Teraz pora na dekorację. Ten krwisto-czerwony syrop będzie idealny. I kilka pająków. Dziewczyny uwielbiają pająki, prawda? No więc Poli, jesteś gotowa na degustację naszych dań? Rety, co to jest? A, pająki! Paskudne, lepiej się ich pozbyć. Okej, spróbuję pancake'ów Wednesday. Są naprawdę dobre. Okej, co mamy dalej? Placuszki babci. Takie dobre i słodkie. Uwielbiam je. Ojej, to jednorożec. Szybko chodź tu. Ale odjazdowy. To jest pyszne. Tak bardzo kocham jednorożce. Candy, wygrałaś. Hurra, jestem the best. A teraz zróbcie mi frytki. Dobrze.
Okay.
Okej. Trzeba obrać ziemniaki. Co do jasnej ciasnej? Co robi Candy? Wszystko gra, to tylko lifehack. Ziemniaki obrane w kilka sekund. Przepraszam za obierki, to było niechcący. A teraz moja krajalnica do frytek. Idealne kawałeczki. Tylko spójrzcie. Wrzucam je do miski i dodaję barwnik. Mieszam. I voila!
Kolorowe fryteczki gotowe. Teraz potrzebuję dużo oleju i wrzucam na patelnię pierwszą porcję. Kilka minut i moje frytki są gotowe. Wyjmuję je i powtarzam z innymi kolorami. Super! Babciu, nie śpi, pobudka. Zdrzemnęłam się. Co ja miałam robić? A, miałam smażyć frytki.
Nice.
No, to jest to. Co za zapach.
Amen.
Wyłożę je na talerz. Niech keczup będzie pośrodku. Jeszcze tylko sól. Frytki są gotowe. Przekładam je na pergamin, a teraz mój specjalny spray. Popryskam nim wszystkie frytki. Co? Zapchał się? Ojej. Wednesday, jesteś cała czarna. Prawie dostałam zawału. Dobrze, wracając do frytek. Muszą być tak czarne, jak to tylko możliwe. Przełożę je do miski i dodam trochę keczupu. O tak, to mój styl. Zobaczymy, co teraz powiesz, Polly.
P.U.
Okej, od czego by tu zacząć? Wygląda interesująco. Spróbuję. To jest pyszne. Mogłabym żywić się samymi frytkami. Takie dobre, że zjadłam wszystko. Teraz ta porcja. Najpierw zamoczę je w keczupie. Babciu, to jest pyszne. Uwielbiam fryteczki. Zjem je wszyściutkie. Niam, niam, niam. Nie mogę się opanować. Dziękuję, kochaniutka. A teraz te kolorowe. Spróbujmy. Wyśmienite. Candy to jest niewiarygodnie pyszne. Znowu wygrałam. Zaraz pęknę. A teraz mam ochotę na burgera. Będzie się działo. Okej. Masz to jak w banku, siostrzyczko. No to zaczynajcie. Ogień na maksimum. Musimy przyrumienić bułeczki. Idealnie. Czas zrobić kotleta. Wrzucam farsz na patelnię i formuję. Doskonale. Ser na wierzchu i można już przełożyć na bułeczkę. Przykrywam jeszcze jedną bułką i mój burger jest gotowy. O co chodzi z tymi nudnymi bułkami? Skończyłam z nimi. Wolę pączki. Nie potrzebuję też patelni. Przetnę pączka po prostu na pół. Właśnie w ten sposób, z użyciem noża. A teraz włożę do środka troszkę czekolady. Muszę spróbować tych płynnych cukierków. Na pewno są pyszne. No nieźle. Dodam je do mojego burgera. Super. Teraz pianki.
No i oczywiście żelki. Polewam to wszystko syropem truskawkowym i przykrywam drugą połową pączka. No pięknie, a co tam u Wednesday? Dobrze, wytnę nożem wzór z sera. To będą zęby. Położę jeden plaster na bułce. Potem kotlet. Ogórek kiszony, a potem drugi kawałek sera. Przykrywam bułką i robię dwa wgłębienia. Nalewam w nie musztardy. Wygląda dobrze. Czego jeszcze potrzebuję? Wiem. Oczu. Rączko, przynieś mi je. Właśnie te. Super. Są idealne. Teraz położę je na wierzchu i mój potworny burger jest gotowy. To przerażające. Poli, pora na przekąskę. No proszę, ale super. Zacznę od tego. Miam, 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 miam. To jest naprawdę dobre. Wiem. A teraz ten. No troszkę za suchy. Nie przepadam za takimi. Zapomniałam o sosie. Wow, a co to jest? Chcę spróbować. To jest obłędnie pyszne, jest słodki. Hurra, wiedziałam, że ci się spodoba. Kogo mam wybrać? Potwór jest najfajniejszy. Wednesday wygrywa.
Oh no!
Tylko nie ostra papryczka. Mam nadzieję, że ta będzie słodka. Możesz pomarzyć, twoja papryczka jest przynajmniej mniejsza od mojej. A widziałyście tego olbrzyma, którego ja dostałam? To jest nie do ogarnięcia. Candy, ty pierwsza. Nie ma mowy, dopiero po Suzy. Okej, moja papryczka jest najmniejsza, więc dam radę ją szybko zjeść. Jestem silną dziewczyną, więc na pewno poradzę sobie z jakimś tam warzywem. O nie! Przeceniłam swoje możliwości! Ojej, nie martw się, wiem, jak cię ochłodzić. Najlepszym sposobem na to jest zwykły lód. Proszę. Uff. Tylko, że jedna kostka to za mało! Potrzebuję więcej! O rany, przecież ona zamarznie!
Okay.
Chyba sobie żartujecie. Prawie się spaliłam, więc zdecydowanie nie boję się lodu. Candy, teraz twoja kolej na spróbowanie papryczek. Ach, zgadza się. O nie! Gdybyście tylko wiedziały, jakie to trudne. Dobra, lecimy z tym. To jednak nie jest takie ostre. Jest całkiem niezła.
Więc skąd się bierze ten dym? Dym? O-o! O, rety! Tylko profesjonalny strażak może pomóc w tym przypadku. Candy, żebyś nie spaliła całego pokoju, będę musiała oblać cię wodą. Uff, czuję się o wiele lepiej. Czyli mi się udało. Została tylko ostatnia papryczka. Czas na Emily. O rany. W porządku. Zaczynam. Ja też będę musiała to zjeść. Ach. Dziewczyny! Potrzebuję pomocy! To jest okropne! Dajcie mi wody! Przestańcie się wygłupiać! Niedobrze mi! Pożar! Co tu się dzieje? O rany, chyba czas ją ugasić. Och, zdążyłyście w ostatnim momencie, inaczej na pewno bym tu spłonęła. Dzięki. Dlaczego mam tak mało gumy? Bo ja dostałam wszystko. Wszystko? Właśnie, że nie. To ja mam najwięcej gum. Dziewczyny, mam przeczucie, że to będzie pyszna runda. Ale pierwsza zaczyna ta, która ma najmniej. Tak się składa, że to ja. Myślę, że taką ilość gumy zjem w mgnieniu oka. Zobaczcie, jaki fajny balon. Ale ekstra. Kurczę, chyba już prawie skończyła mi się guma, ale nie szkodzi. Mogę zlizać resztki jedną niezwykle prostą metodą. Skończyłam. Dziewczyny, teraz wasza kolej. No nareszcie. Spójrzcie, jak apetycznie wygląda ta pozornie zwykła różowa papka. Czy wy to widzicie? I właśnie teraz zamierzam jej spróbować. Pyszności. I patrzcie, jaki balon nadmuchałam. O nie! O rany! Co za ohyda, to nie balon, to maseczka. Tak, no nie wyszło to zbyt ładnie, ale nie ma w tym nic śmiesznego. Candy, a tak w ogóle to teraz twoja kolej na spróbowanie gumy. No dobra, to próbujmy. Tylko że mam tyle gumy, że nie mogę jej po prostu wcisnąć do ust. Będę musiała to zrobić w dość nietypowy sposób. Właśnie tak!
O tak, gotowe. Cudownie. A teraz do gry wejdą moje ręce. To właśnie ich użyję do jedzenia gumy ze stołu. O rany. Jakie dobre! No i czas na balony. Patrzcie na to, jest ogromny! O tak. No, poza tym, że moje ręce przykleiły się do stołu. Jak mam je odkleić? Nie daję rady. Super, to nasza szansa, żeby zjeść dodatkową porcję gumy. O tak. Ej, jaką dodatkową? To moje. Uwielbiam balony, ale dlaczego mój jest taki mały? Mój jest większy i fajniejszy. A mój jest największy. Ciekawe, co jest w środku. Proponuję, żeby osoba z najmniejszym balonem zaczęła jako pierwsza.
Okay.
Jasne. Myślę, że w środku jest coś pysznego. Użyję długiej igły, żeby się o tym przekonać.
Oh.
Zgadłam! W środku jest czekoladowy cukierek. Uwielbiam takie. O tak. Dziewczyny, a co wy macie? Najwyższy czas poznać odpowiedź na to pytanie. <laughs> Co to jest? Dlaczego ty miałaś cukierka, a ja jakąś tam mąkę? To niesprawiedliwe. A ja myślę, że zabawne. Wcale nie. Spójrz, połowa mąki wylądowała na mojej twarzy. Przepraszam, zaraz to naprawię. Nie tylko ciebie muszę odkurzyć, siebie też. W porządku, Suzy, tylko ty zostałaś. Coś mi mówi, że w tym balonie jest mnóstwo pysznych cukierków. Zaraz się przekonam. No to lecimy z tym. Też użyję igły. Zgadłam! Tylko spójrzcie. Starczy dla wszystkich. Ej, wy złodziejki! Dobra, wiem jak szybko zjeść cukierki, żeby nic wam nie zostawić. Zrobię to odkurzaczem. Potrzebuję do tego zwykłej rurki. O tak, jakie dobre! Rewelka! Chciwuska, mogłaś się podzielić. Wow, jaki słodki hagiwagi! Ja też mam takiego, tylko mój jest duży. Nie, to mój jest duży. Dziewczyny, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Chwila! To ja będę jadła jako pierwsza. Myślę, że zacznę od tego pysznego niebieskiego kremu. No to lecimy.
Wow, jaki dobry! To jest naprawdę bardzo apetyczne. Gotowe. Tort został zjedzony. Kolej na Emmę. Zaczynaj. Właśnie tak. Mam nawet widelec i nóż. Ale po co mi one? Muszę chwileczkę pomyśleć. Czym by zjeść ten tort? No właśnie! Mam przecież palec. Można nim jeść wszystko. O tak, ale to jest super. A jest jeszcze sposób, żeby zjeść to ciasto szybciej. Nauczę cię. Co ty zrobiłaś? Gdzie ja jestem? To straszne. Nie dość, że jestem cała w kremie, to jeszcze zepsułaś mi tort. W sumie to i tak go zjem, więc co za różnica. Wow, to jest niesamowite. To najpyszniejsza rzecz, jaką jadłam od dłuższego czasu. Candy, teraz ty. Zanim zjem tort, zamierzam uczcić moje urodziny. Aby to zrobić, zdmuchnę świeczkę. Hurra! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Tak! Candy, 100 lat! Spełnienia marzeń! Wszystkiego najlepszego! Dzięki, dziewczyny! To naprawdę bardzo miłe. Zapraszam! Mam kawałek tortu dla każdego. Częstujcie się! Proszę! Dobrze, dobrze, trzymaj. Ty też. Widzę, że wszystkim smakuje. A mi został mały kawałek. No trudno. Zacznę, co? Super. Co my tu mamy? Czekolada. Jakaś taka dziwna. Roztopiła się. Nie szkodzi. Mam pomysł. Wezmę miskę z lodem i zimną wodą. Odetnę krawędź opakowania i po prostu zrobię płynną czekoladą kształt serca. Zastygła, widzisz to? Wow, super! Jakie pyszne! Na co czekasz, Tom? No dalej, teraz ty. Racja! Uwielbiam czekoladę! Nie mogę się doczekać, aż dostanę ją w swoje ręce. No to próbuję. Co? Nie mogę jej ugryźć. Jest za zimna. Ale nie poddam się tak łatwo. I tak ją ugryzę. No dalej, ty głupia czekolado. Ech, nic na to nie poradzę. Będę musiał ją lizać.
Suzy, otwórzmy w tym samym czasie. Mam mrożony makaron. A ja mam gorący. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Wezmę nawet specjalne pałeczki. Nie chciałam jeść wszystkiego naraz. Dobra, spróbuję. Ojej, język mi przymarzł. Suzy, naprawdę masz teraz długi język. Uff, jestem wolna. Ale teraz boli mnie język. Jak mam to jeść? Dlaczego się śmiejesz? Jedz. Z chęcią. Wezmę troszkę makaronu pałeczkami, ale apetycznie. Wydaje się troszkę pikantny, ale i tak jest pyszny. Jest taki dobry, że nie chcę przestać jeść. Co za przyjemna ostrość.
Oh my God.
Ostatni kęs. To jest takie dobre. Chyba się przegrzewam. O nie! O nie! Aj! Od tej ostrości aż wyplułam ogień. Uff, dobrze, że to koniec. Chwileczkę. Suzy, co się stało z twoim makaronem? Roztopiłaś go! Teraz mogę go zjeść. To jest obłędnie pyszne. Chcę więcej, więcej, więcej. Zwolnij, Suzy. Co? Już się skończył? No cóż, przynajmniej było pyszne. Ojej, dla mnie chyba to też jest za ostre. Mogę być teraz pierwszy? Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Pizza! Jest gorąca, dopiero co wyjęta z pieca.
All right, all right, all right.
Bellissimo! To jest takie dobre. Przestań tak się gapić, Candy. Zobacz, co ty masz. Dobrze. Ja też mam pizzę. Ale jest cała lodowata. I co ja mam zrobić? Dobra, spróbuję ją ugryźć. Aj! O nie! Złamałam ząb! O Boże! To straszne! Nie śmiej się ze mnie, Tom! Włożę z powrotem ząb i załatwię tę pizzę. A masz! A masz! Nawet nie drgnęła. Nie dam rady jej zjeść. Chociaż? Chwileczkę. Mam tu młotek. Zaraz oberwiesz, pizzo. No i proszę. Podzieliła się na równe kawałki. Teraz nadzieję jeden na patyk. Mam teraz pizzę na patyku. Smakuje tak sobie, ale jeść można.
Okay.
Może chcesz kawałek? Nie, to nie.
No to co? Kamień, papier, nożyczki? Raz, dwa, trzy. Ha! Wygrałam! Więc zaczynam. Co to jest? Ciekawe.
Okay.
Ojej! Poparzyłam sobie palec. To chyba karmel. Jak mam go owinąć wokół patyka, skoro jest taki gorący? Jak mam to zjeść? Tom, a ty co masz? Chupa chups. No dobra.
Okay.
Oj, chyba przykleił mi się do języka. Auć! Nie mogę go oderwać. Chwileczkę, gorąca woda z czajnika powinna pomóc. Świetnie, lizak odpadł. Ale teraz poparzyłem sobie język. Jedz swój karmel. No dobrze. Po co mi patyczek? Mam lepszy pomysł. Pokryję słomkę karmelem i będę wydmuchiwać z niej karmelowe bąbelki. Udało się! Wyglądają tak apetycznie. Spróbuję. Jakie dobre! A ty chcesz, Tom? Teraz moja kolej. Tak?
Okay.
Dzięki. Gorące nuggetsy! Uwielbiam je. Jakie pyszne! Latający samolocik. Miam, miam. Ale apetycznie. A teraz zjem dwa naraz. O tak! Super smaczne! Nie będę potrzebował opakowania. Rozsypię wszystko na stole, a teraz ułożę je w ten sposób, jeden za drugim. Super! A teraz uruchomię taśmociąg zjadający nuggetsy. Na co czekasz, Candy? Ja już zjadłem. Co? Mam mrożone nuggetsy? Spróbuję, ale nie mogę nawet wziąć kęsa. Co mam zrobić? Mam pomysł. Podgrzeję je prostownicą. No, to jest to. Teraz położę wszystkie nuggetsy na talerzu. No i po wszystkim można jeść. Oj, są jeszcze gorące. Właśnie takie nuggetsy uwielbiam. Po prostu nie mogę przestać. Chcę jeszcze i jeszcze. No to ja rozumiem, co? Zgadzasz się, Tom? Co za uczta. Ej, Tom, zamknij oczy. Sprawdzę tylko, kto co ma. A, gorące kakao dla mnie i zimne kakao dla Toma. Bum! Wstawaj! Możesz spróbować jako pierwszy. O! Uwielbiam kakao! Co? Kakao uderzyło mnie w nos. Co z nim? Aj! To lód! Kurczę! Co mam teraz z tym zrobić? W sumie to mogę to przecież polizać.
Podoba mi się. Kto pije tak kakao? Patrz i ucz się. Wkładamy słomkę i delektujemy się gorącym napojem. Jakie smaczne. To było takie dobre. Candy, masz teraz wąsy! Nie szkodzi, naprawię to. Wąsy były pyszne.
Man.
Stój, teraz ja pierwsza. O, to gofr. Spróbuję. Nóż go nie kroi. No dobra. Co? Nawet widelec się złamał? O nie, no jak ja mam to zjeść? Nie martw się. Zobaczę, co ja mam. O tak, gorący gofr z sosem czekoladowym. To, co trzeba. No witaj, apetyczny kawałeczku. O tak, jest bardzo smaczny. I taki gorący. No a co ja mam zrobić z moim gofrem? Nie można go gryźć zębami. Nie można go też rozerwać rękami. Kurczę, jest zrobiony ze stali. Albo z gumy. Koniec, gofrze, sam się o to prosiłeś. Poznaj piłę łańcuchową. A masz! Zasłużyłeś sobie. No, z takimi kawałkami to sobie poradzę. No to zaczynam. Próbuję. Aj! O nie! Teraz wypadły mi dwa zęby. Tom, nie nabijaj się ze mnie. Nie mam gofra ani zębów.